To znowu my! W drugim odcinku projektu Rainbow! A ponieważ w ubiegłym występował zespół Shadow High, to w tym wystąpi...
Zespół Rainbow High. Sama radość.
Prawda? Poznajmy więc mój zespół, to znaczy drużynę Rainbow High.
Kochamy cię, Aiden.
Kochamy cię, Aiden.
W Rainbow High wszyscy lubią się ściskać, prawda?
No jasne! <laughs>
Macie stworzyć nowy look dla jednej z tych sióstr, ikon mody.
Kocham mój nowy look. I jedyną fajniejszą rzeczą od tego nowego stroju jest ta torebka z mojego byłego pana Snacksa.
Dobrze, że zatrzymałyście mój srebrny top. Całość wygląda spójnie. Jeszcze te koronkowe detale naprawdę świetne.
Luna! Pomogłaś im stworzyć dla mnie idealny look. Naprawdę mnie znasz.
Nie dziękuj. To nie był mój pomysł.